Cześć kochani, zapraszam Was do kolejnego filmiku i w tym filmiku, jak tytuł wskazuje, pomogę Wam i opowiem Wam, w jaki sposób odnowić swoją skórę po lecie. Wiem, że wiele osób się smuci, że już jest jesień, że skończyło się lato, albo że się kończy lato, a pasjonaci kosmetyków, tacy jak ja, strasznie się z tego powodu cieszą, dlatego że to oznacza, że można naprawdę zrobić taki gruntowny remont swojej skóry i dla osób, które dopiero teraz chciałyby, chciałyby zacząć jakieś takie silniejszą właśnie taką terapię przeciwtrądzikową albo przeciwzmarszczkową i, i stosować takie silniejsze preparaty, to to jest idealna pora, dlatego że jest mniejsze nasłonecznienie, słońce nie jest takie ostre, w związku z tym nie musimy się tak bardzo bać jakichś przebarwień potrądzikowych, przebarwień jakichś takich pozapalnych, wynikających właśnie z tego, że zastosujemy jakieś silne kwasy i będziemy właśnie wystawiać skórę na działanie promieni słonecznych i w wyniku tego będziemy jakieś przebarwienia, nie musimy martwić się jakieś podrażnienia tytułem tego, ani na, na jakieś oparzenia. W dodatku wilgotność jest akurat w tej chwili optymalna, żeby właśnie jakoś tak intensywniej działać w kierunku poprawienia zarówno funkcjonowania, jak i wyglądu naszej skóry. I niezależnie od tego, czy po prostu po lecie, jeśli nie byliśmy zbyt rygorystyczni w, w naszej ochronie przeciwsłonecznej, mamy jakieś przebarwienia takie powierzchowne, czy mamy taką zgrubiałą, niezbyt estetycznie wyglądającą cerę, wynikającą również właśnie z, często z niestosowania filtrów i często również właśnie po prostu ze skłonności skóry do nadmiernego rogowacenia w przypadku osób, które mają cerę mieszaną czy tłustą, a tym bardziej trądzikową. Albo mamy na przykład już nie jesteśmy najmłodsi i po prostu cera z wiekiem po prostu jej, jej w wyniku jakby gorszego jej funkcjonowania no, nie wygląda również tak dobrze, jak niegdyś wyglądała, czyli jest taka zgrubiała, pomarszczona i, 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 i słabo odbija światło i w związku z tym też gorzej wygląda i mamy widoczne zmarszczki. Czy dlatego, że po prostu nasza cera generalnie jest w dobrej kondycji, a chcielibyśmy na przykład jeszcze polepszyć, podkręcić jej wygląd, żeby jeszcze lepiej wyglądała, to nie ma lepszego okresu do tego właśnie, żeby zacząć stosować właśnie silną pielęgnację w celu zmiany naszej cery. Żeby naprawdę istotnie polepszyć wygląd naszej skóry, potrzeba nam zaledwie produktów kosmetycznych czy dermokosmetyków, które zawierają zaledwie cztery substancje aktywne, czyli potrzebujemy tak naprawdę kwasów hydroksylowych i lub retinoidów, takich dostępnych bez recepty, czyli retinolu albo retinaldehydu, albo palmitynianu, retinylu. Tak? Potrzebujemy jeszcze jakiejś formy przeciwutleniaczy, takich silnych. Najlepszym, naj, najlepszy, najlepszym przeciwutleniaczem jest witamina C, szczególnie jeśli, jeśli razem w jednym produkcie występuje z witaminą E. I potrzebujemy tak naprawdę bardzo silnie nawilżającego kremu, nie tyle natłuszczającego, co bardziej silnie nawilżającego kremu, albo po prostu jakiegoś żelu hialuronowego, który będziemy, hialuronowego, który będziemy mieszać z naszym ulubionym kremem do twarzy, żeby wzmocnić jego działanie, albo z naszym ulubionym olejkiem nawilżającym czy natłuszczającym do twarzy. I tak naprawdę te cztery substancje pozwolą nam zupełnie odmienić wygląd swojej skóry. Tylko tak jak zawsze, tak ważne jest, w jaki sposób będziemy będziemy ich używać. W przypadku cery takiej odpornej, szczególnie suchej, szczególnie takiej, które, która cierpi z powodu takiego fotostarzenia, czyli mamy przebarwienia posłoneczne, mamy taką zgrubiałą skórę, mamy zmarszczki widoczne w wyniku właśnie nadmiernej ekspozycji skóry na słońce bez, bez, bez właśnie zastosowania filtrów przeciwsłonecznych najczęściej, to najbardziej polecane są kwasy alfa-hydroksylowe, a w szczególności właśnie kwas glikolowy i kwas mlekowy, które mają najmniejszą cząsteczkę, w związku z tym najszybciej działają, najskuteczniej i najbardziej tak spektakularnie, tak? Natomiast one wiążą się z tym, że u większości osób, a już szczególnie osób, które mają cerę wrażliwą, tak, to mogą powodować właśnie podrażnienie, natomiast u większości osób na pewno będą powodować lekkie takie łuszczenie się skóry. No jest mało osób, które właśnie mogą stosować stężenia kwasów właśnie alfa-hydroksylowych, właśnie glikolowego czy, czy, czy mlekowego i nie cierpieć z powodu żadnego przesuszenia chwilowego naskórka i żadnego łuszczenia. Najczęściej właśnie to łuszczenie występuje dwa trzy dni po zastosowaniu preparatu z, z dużym stężeniem tego typu kwasów i no, musimy po prostu wziąć to pod uwagę. Natomiast, tak jak mówię, działają znacznie szybciej niż na przykład łagodniejszy kwas migdałowy czy, czy jakieś inne formy właśnie takich złuszczających kosmetyków. Poza tym z tym łuszczeniem można sobie stosunkowo szybko poradzić, czyli w momencie, gdy ono występuje, to po prostu stosujemy jakiś dobry peeling enzymatyczny. Ja niezmiennie polecam ten z Biochemii Urody, który odkryłam jakoś tak w styczniu tego roku kalendarzowego. To jest taki peeling enzymatyczny oparty na, na mące owsianej i na enzymach właśnie z, z, z papai, które rozpuszczają po prostu martwy naskórek i, jeśli, i potrafi być to dosyć drażniący produkt dla osób z wrażliwą cerą. Natomiast jeśli połączymy go z odrobiną żelu hialuronowego, to możemy po prostu w ten sposób zrobić sobie taką maseczkę złuszczającą, nawilżającą i, i nie będziemy wówczas cierpieć z powodu podrażnienia, natomiast będzie działać praktycznie tak samo produkt i również bardzo dobrze złuszczać naskórek. I tego samego żelu możemy też użyć właśnie do nawilżenia w taki dwufazowy sposób, na przykład wymieszany z jakimś swoim ulubionym kremem albo z jakimś ulubionym olejkiem. Możemy właśnie tego żelu użyć do, potem do nawilżenia gruntownie skóry, żeby, żeby ją właśnie polepszyć jej funkcjonowanie i polepszyć jej po prostu wygląd i nie cierpieć na to takie nieestetyczne łuszczenie. Co do produktów godnych polecenia, które zawierają najsilniejszą formę kwasu alfa-hydroksylowego, czyli kwas glikolowy, to warty uwagi jest zdecydowanie taki produkt ISIS Pharma Glyco-A dwanaście, który zawiera aż dwanaście procent właśnie kwasu glikolowego. Natomiast jest to silny specyfik i ma na tyle niskie P H, żeby skutecznie działać, ale też może właśnie podrażnić i lekko piec skóra. Natomiast takie mm, efekty, te, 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 to, to, te, te zyski, jakie mamy w postaci właśnie szybko, szybko złuszczającej się skóry, od, która, pod którą widzimy właśnie piękny, zdrowy naskórek, są, Być może tego warte dla osób szczególnie, które mają odporną i, i suchą cerę, a używane długofalowo właśnie takie, jakieś takie dermokosmetyki, które zawierają od dziesięciu do piętnastu procent kwasu glikolowego, również wpływają długoterminowo na to, że po prostu po, zwiększa się nawodnienie naskórka i po prostu nasza skóra jest lepiej nawilżona, pomimo tego, tego łuszczenia, które widzimy. To, to choćby z tego powodu też warto ich używać, jeśli mamy cerę suchą. Natomiast inny preparat, który ma troszeczkę delikatniejsze działanie, który może być stosowany jako taki peeling chemiczny raz w tygodniu albo właśnie jako taki sposób na odnowienie powierzchni skóry, to jest taki preparat z Biodermy, Sebium Serum, który ja stosowałam dobrych kilka lat temu, a w tej chwili został mi przysłany przez firmę Bioderma na moją prośbę, ponieważ odnawiam swoją serię przeciwtrądzikową i chciałam po prostu, poprosiłam producentów, wiodących producentów dermokosmetyków przeciwtrądzikowych na rynku o udostępnienie mi swoich produktów, żeby mogła się z nimi zapoznać, z ich konsystencją, z ich składem, wypróbować je na sobie i móc potem właśnie dla Was zrobić taki jakiś taki najbardziej bezstronny, obiektywny przewodnik po rynku do dermokosmetyków przeciwtrądzikowych na Wasz użytek. W związku z tym stąd w ogóle go mam i nie mogłam go bardziej polecić, dlatego że pomimo, że mam cerę wrażliwą, i być może nie był to ten, tak naprawdę najlepszy pomysł, żeby stosować tego typu produkt właśnie z piętnastoprocentowym kwasem glikolowym, to sprawdzał się naprawdę świetnie. Robił to, co miał robić, a robił to na tyle delikatny sposób, że nie czułam najmniejszego podrażnienia, nawet to pieczenie było minimalne. Czy to jest inny produkt godny polecenia? Godny polecenia. Natomiast nie dalej jak dzisiaj rano sprawdzałam właśnie na swoim telefonie, że na mazidłach kropka com mają właśnie tonik z dziesięcioprocentową zawartością kwasu glikolowego, a wiadomo, że być może nie dla wszystkich, ja wiem, że toniki zawierające właśnie dziesięcioprocentowy kwas jakikolwiek, a w tym glikolowy, mają silniejsze działanie na naszą skórę niż, niż to same stężenie kwasu w postaci jakiegoś olejku czy postaci jakiejś, jakiejś takiej kremowej postaci. W związku z tym to na pewno również jest wart, jest, jest to produkt wart wypróbowania i, i renomowany jak wszystkie zresztą właśnie ze, ze stron typu e-naturalne, czy mazidła, czy właśnie biochemia urody, gdzie troszeczkę musimy się wysilić, bo musimy sami sobie zrobić taki kosmetyk, tak najczęściej po prostu łącząc bagietką, czy, czy mieszając bagietką trzy różne składniki, odmierzywszy je odpowiednio, to, to, to myślę, że warto, bo ceny są znacznie niższe niż takie z, z, z repertuaru dermokosmetyków aptecznych, a skuteczność jest nie, nie do podrobienia. Natomiast na przykład na stronie Biochemia Urody, z której ja najczęściej korzystam, mają raczej niż kwasy takie, kwas glikolowy, preferują nieco bardziej nawilżający, znaczy bardziej nawilżający zdecydowanie, natomiast nieco mniej drażniący kwas mlekowy. I takim flagowym produktem tego typu jest właśnie tonik z kwasami, który zawiera wbrew mylącej nazwie osiem procent kwasu mlekowego i dwa procent kwasu salicylowego. W związku z tym jest też świetny dla osób, które na przykład mają cerę suchą, a mimo to mają nieco zanieczyszczoną zaskórnikami właśnie strefę T, bo działa jakby pieczemy dwie pieczeni na jednym rożnie. Odblokowujemy pory, poprawiamy kondycję skóry w ogóle. Natomiast jeśli mamy cerę wrażliwą, naczynkową, czy po prostu nie chcemy jakby cierpieć z powodu tego nadmiernego łuszczenia, które jest no Nie, nie do, nie do ominięcia, jeśli stosujemy wysokie właśnie stężenia kwasów alfa-hydroksylowych, w szczególności właśnie glikolowego czy, czy, czy mlekowego, to na, z całego serca mogę polecić produkty oparte na dziesięcioprocentowym kwasie migdałowym, który ma bardzo silne działanie antybakteryjne, takie gojące, przyspieszające, przeciwzapalne, przyspieszające po prostu gojenie się i aktywnych form właśnie zmian trądzikowych i takich właśnie, które gdzieś tam się czają, czają po, po, pod skórą, tak? I, i pomaga właśnie szybciej pozbyć się jakichś przebarwień potrądzikowych i generalnie również, ponieważ jest kwasem alfa-hydroksylowym, to, to, to rozluźnia ten cement międzykomórkowy, pozwala szybciej złuszczyć właśnie martwy naskórek i tym samym po prostu nasza skóra jest, piękniej wygląda, tak? No bo o, o, odsłaniamy tą taką zdrową, gładką skórę pod spodem, pod tym martwym naskórkiem i ona ma ładny koloryt, ładnie się błyszczy i jest po prostu w lepszej kondycji. A jako że on najbardziej stymuluje produkcję kwasu hialuronowego, to jeszcze w dodatku mamy właśnie, jeśli długotrwale go używamy, to mamy bardziej ujędrnioną skórę i to jest widoczne gołym okiem. Tak jak mówię, najsilniejsze w działaniu są toniki z kwasami i dzisiaj rano na, na, na telefonie widziałam też, że w mazidłach kropka com mają też dziesięcioprocentowy kwas migdałowy w postaci toniku. Natomiast ja sobie upodobałam taki produkt z Biochemii Urody i to jest to serum z dziesięcioprocentowym kwasem migdałowym, które zawiera jeszcze mocznik, mleczan sodu, kwas hialuronowy, które jednocześnie, kiedy Kiedy złuszcza nasz naskórek, to go nawilża, w związku z tym nie, nie obserwujemy żadnego łuszczenia i skóra jest napięta bardzo przyjemnie i nie piecze w trakcie zastosowania, nie piecze potem, nie łuszczy się i przez cały okres stosowania go wygląda coraz lepiej, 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 natomiast nie cierpimy na żadne skutki uboczne stosowania kwasów i to jest świetny produkt, który rękami, nogami również mogę polecić. Tak jeszcze przy okazji dla osób, które niedawno dołączyły do widowni mojego kanału, ja nie reprezentuję żadnych z tych firm, których produkty polecam. Jestem po prostu konsumentem, który poleca produkty, które się sprawdziły o dobrych składach, natomiast nie mam żadnych korzyści finansowych z tego, że wy zakupicie którykolwiek z tych, tych produktów, ponad to, że po prostu jeśli się u Was sprawdzą, to będę miała ogromną satysfakcję, że zarekomendowałam coś, o czym jestem święcie przekonana, że jest dobrym produktem, a sprawdził się i u Was. I to jest właśnie to serum migdałowe z Biochemii Urody, bardzo wydajny produkt. Czyli to jest kombinacja, którą bym pole-, polecała właśnie dla wszelkich osób, które mają skórę bardzo taką wrażliwą, w tym naczynkową i normalnie nie mogłyby korzystać z dobrodziejstw kwasów, szczególnie w jakimś takim wyższym stężeniu. Ponad na przykład jakiś taki tonik z, z kwasem polihydroksylowym, na przykład glukonolaktonem w stężeniu sześć procent, albo jakiś taki s-, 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 słaby tonik właśnie, na przykład taki jak, jak Ziaja ma, który zawiera kwas migdałowy w nieokreślonym stężeniu, oraz na przykład mm, kwas laktobionowy, który też jest właśnie kwasem polihydroksylowym o takim nawilżającym działaniu i uszczelniającym barierę naskórka. Natomiast jeśli tak jak ja macie na przykład cerę nie tylko wrażliwą, nie tylko na przykład jeszcze naczynkową, <laughs> ale również taką ze skłonnością do trądziku, to, to wszelkie produkty z kwasem migdałowym świetnie w synergii działają z, z produktami z kwasami B H A, B H, beta-hydroksylowymi, co sprowadza się tak naprawdę do kwasu salicylowego, czyli bez problemu możemy jeszcze dodatkowo, chcąc, chcąc się pozbyć właśnie zmian trądzikowych, szczególnie takich o charakterze zaskórników, tak, to możemy jeszcze pod nasz produkt z, z, z kwasem migdałowym, szczególnie jeśli to jest jakiś taki w formie olejku, bądź kremu, bądź jakiegoś takiego serum, dać na przykład dwuprocentowy kwas salicylowy i one na tyle łagodnie działają, acz skutecznie, że na pewno nie, nadmiernie nie podrażnimy naszej cery, a tym bardziej zaobserwujemy właśnie takie skuteczne działanie przeciwtrądzikowe właśnie takiej synergii tych wszystkich składników, tak? Więc nie mogłam bardziej polecić właśnie takiego duetu, a właściwie tercetu, dlatego że pod, pod to serum, na to serum migdałowe możemy zastosować jeszcze na przykład jakiś taki sensu stricte, właśnie taki jakiś taki kompleksowy preparat przeciwtrądzikowy. Jeśli mamy taki trądzik również z wykwitami ropnymi, to, to, to w szczególności polecam Effaclar Duo Plus z La Roche-Posay albo Biodermy Sebium Global, który działa na wszystkie wszystkie objawy trądziku i, i wszystkie przyczyny powstawania trądziku, albo jeśli mamy trądzik zaskórnikowy, to w tym momencie bardziej bym polecała Effaclar K na przykład, który ma jeszcze właśnie retinol połączony z kwasem linolowym i również kwas salicylowy i lipohydroksylowy, który razem właśnie z, z tym z kwasem migdałowym i z kwasem salicylowym świetnie odblokowują pory. Czyli jeśli mamy cerę wrażliwą albo wrażliwą i z taką trądzikową, to to są świetne opcje. Natomiast jeśli mamy więcej niż trzydzieści lat albo więcej niż dwadzieścia pięć lat i zależy nam na tym, żeby właśnie nie tylko odnowić naszą skórę, ale też działać przeciwzmarszczkowo, to jesień jest idealną porą na to, żeby wprowadzić do naszej pielęgnacji retinoidy, jeśli jeszcze jej w nich nie ma. Dlatego, że retinoidy właśnie działają bardzo kompleksowo, działają przeciwtrądzikowo, stymulują skórę do produkcji zarówno kwasu hialuronowego, jak i elastyny, jak i kolagenu, czyli tych takich naturalnych budulców skóry, które nadają jej jędrność i, i witalność, tak, i podtrzymują niejako naszą twarz i dzięki temu młodo wygląda, ale również są takim komunikatorem między komórkami, który, który namawia właśnie komórki do, jakby były ludźmi, antropomorfizuję tutaj, do produkcji zdrowych komórek. W związku z tym jest też takim prozdrowotnym, prozdrowotnym składnikiem, który również zapobiega jakimś takim mm, zmianom chorobotwórczym, czy jakimś takim nowotworowym właśnie mm, zmianom w skórze również, właśnie ze względu na to, że, że stymuluje mitozę i powstawanie nowych, zdrowych komórek.
Natomiast ma też niezrównane działanie takie przeciwzmarszczkowe, stymulujące właśnie prze-, przeciwzmarszczkowe na skórę, a przy tym jest mało drażniące dla skóry, zwłaszcza zawarte w postaci, w, w postaci jakichś takich kremów czy olejków. I z takich substancji właśnie retinoidów nie na receptę, to, to, to jest, jest najskuteczniejszą substancją, a przy tym jest dobrze tolerowane. To jest tak naprawdę uogólnienie, dlatego że jeszcze mamy retinaldehyd, który jest silniejszą formą, natomiast on jest tylko tak naprawdę dostępny w, w produktach z koncernu Pierre Fabre, które produkują produkty pod szyldem Avene i, i, i w związku z tym możecie, jeśli jesteście zainteresowani właśnie retinolem w tej formie, znaczy retinoidami w tej formie, to możecie na przykład używać produktów Istel, albo Eluage, albo Triacnealu, który zawiera kwas glikolowy, który odnawia powierzchnię skóry, oraz retinaldehyd w największym stężeniu ze wszystkich produktów Avene na rynku w tej chwili dostępnych. W związku z tym to jest bardzo dobra opcja. Natomiast jeśli chcecie skorzystać właśnie z dobrodziejstw retinolu, to na przykład możecie stosować taki olejek dostępny właśnie z jednoprocentową zawartością retinolu, który jest w ofercie Mazideł, mazidła kropka com, albo na przykład taki, który ja mam z Biochemii Urody. To jest serum Renew z retinolem, które również zawiera jednoprocentowe stężenie retinolu. W związku z tym najsilniejsze, jakie jest dostępne i czy takie legalne, żeby wprowadzić do produktów na rynku. I to jest właśnie świetny sposób na to. I one też mają łagodne działanie przeciwtrądzikowe, czyli również jest wskazane dla osób, które, które nawet mają skórę wrażliwą. Po prostu jeśli macie skórę wrażliwą, to możecie nałożyć takie serum z, z jednoprocentowym retinolem na jakiś krem taki nawilżający, żeby niestety, niestety troszeczkę zmniejszyć jego działanie, ale też zmniejszyć jego możliwość podrażnienia skóry. I retinol działa w pięknej synergii właśnie z kwasem migdałowym, wzajemnie się uzupełniają, wzajemnie się wzmacniają, natomiast nie jest to jakaś taka mieszanka wybuchowa, taka jak na przykład, nie wiem, duże stężenie kwasu glikolowego i duże stężenie retinolu, które może być niesamowicie drażniące i, i, i takie właśnie niszczące wręcz skórę. W związku z tym to, jest, to, to są dobre duety. I o ile kwas migdałowy nie wymaga jakichś takich specjalnych, nie wiem, jakiegoś takiego hardkorowego nawilżenia, tak? Dlatego, że on nie podrażnia skóry, nie powoduje nadmiernego łuszczenia czy obsuszenia, to jeśli stosujemy kwasy właśnie kwas glikolowy czy kwas mlekowy, to być może warto się zaopatrzyć również, myślę, że na pewno w jakiś taki naprawdę silnie nawilżający krem i jakimś takim naszym wyznacznikiem tego, jaki krem będzie dobry, to jest taki, na którym jest nie napisane nie na tyle, że on nie ma być natłuszczający, czy nawilżający, natłuszczający, tylko przede wszystkim nawilżający, czyli powinien mieć hialuronian sodu jako właśnie składnik, mleczan sodu, mocznik, jakiś taki naprawdę mocno nawilżający preparat, niekoniecznie właśnie natłuszczający. I dwa, które mogę polecić, to są na przykład La Roche-Posay HYdraphase Riche i Legere. Ten jest właśnie bardziej wskazany dla cery suchej, ten dla cery odwodnionej albo właśnie jakiejś takiej przesuszonej różnymi takimi terapiami trądzik, przeciwtrądzikowymi i takimi silnymi kwasami. Jeszcze silniej od niego działający HydraPhase Serum, które właśnie w bardzo istotny sposób zwiększa nawilżenie naskórka i zawiera ogromnie dużo wody termalnej z, z La Roche, zawierającej selen.
I w takie kremy właśnie, takie niezwykle nawilżające mają wszyscy producenci dermokosmetyków. Na każdą kieszeń znajdziecie taki. Po prostu warto po prostu szukać, czy pytać konsultantki w aptekach takich typu Super-Pharm, czy jakichkolwiek innych, gdzie są właśnie dermokonsultantki, o taki silnie nawilżający. Albo taki na przykład z Biodermy, Sebium Hydra. Bardzo dobrym pomysłem jest zastosowanie jakiegoś kremu nawilżającego, który został stworzony w serii jakiejś takiej przeciwtrądzikowej przez producenta dermokosmetyków. To zazwyczaj mamy te produkty ściśle przeciwtrądzikowe i mamy jeszcze jakiś taki uzupełniający właśnie taki krem nawilżający dla przesuszonej skóry różnymi właśnie aktywnymi składnikami. Jak już mamy odnowioną powierzchnię skóry i skóra jest gładka, nie mamy żadnych grudek, mamy bardzo małą liczbę zaskórników, one są praktycznie niewidoczne gołym okiem, tak? Tak, tak po prostu jak tylko spojrzymy na kogoś i, i skóra ładnie się błyszczy, to możemy jeszcze dodatkowo dodać jej blasku za pomocą naj, najbardziej sprawdzonego sposobu do, do zrobienia tego, a mianowicie za pomocą jakiegoś serum z przeciwutleniaczami. W szczególności jeśli zawiera witaminę C i witaminę E, dlatego że witamina E natłuszcza, nawilża i tak właśnie też rozświetla niejako, zmiękcza skórę, natomiast witamina C działa lekko matująco i pięknie rozświetla właśnie, minimalnie też po, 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 pomaga pozbyć się jakichś takich przebarwień, ale przede wszystkim bardzo, bardzo ładnie rozświetla skórę, w związku z tym ona pięknie wygląda nawet jeśli mamy na twarzy żadnego makijażu. I takim flagowym produktem zawierającym właśnie witaminę C, witaminę E, jeszcze floretynę i kwas ferulowy na całym świecie jest produkt właśnie taki luksusowy z koncernu L'Oreal, SkinCeuticals, i to jest właśnie serum mm, Ferulic chyba się nazywa, albo Phloretin C E. W każdym razie ono jest horrendalnie drogie, bo kosztuje dwieście do dwieście pięćdziesiąt złotych. Natomiast można takie same właściwie sera zdobyć na, na stronach, kupić, a nie zdobyć, tak to nie są konkursy, na stronach takich jak mazidła kropka com, e-naturalnie albo w Biochemii Urody. W Biochemii Urody możemy kupić serum z pięcioprocentowym kwasem askorbinowym, czyli taką kwasową formą witaminy C, która jest nieco niestabilna, ale ma bardzo takie silne działanie właśnie i przeciwzmarszczkowe, i rozświetlające, natomiast może być drażniąca dla wielu osób. Ja akurat dla mnie była drażniąca to serum, dopóki nie dodałam tutaj alkoholu, który dodatkowo je konserwuje, i nie dodałam, o dziwo, alkoholu, ale i nie dodałam też właśnie takiego kompleksu malinowo-silikonowego, który dodał mu taką jedwabistą, jedwabistą konsystencję i też spowodował po prostu znacznie mniejsze podrażnienie i teraz bez problemu moja skóra toleruje ten preparat. Natomiast nie wszyscy mimo wszystko tolerują nawet właśnie z tymi dodatkami kwasową wersję witaminy C. I dla tych osób różne właśnie koncerny kosmetyczne stworzyły taką estrową formę witaminy C, taką rozpuszczalną w tłuszczach, bardziej stabilną, która w stężeniu od piętnastu do dwudziestu procent ma bardzo podobne działanie do, do tej kwasowej witaminy C i na przykład jest dostępna w, wśród dermokosmetyków stworzonych przez lekarza dermatologa, który tutaj swój kanał prowadzi na YouTube, pana doktora Neila, Neila Schultza.
Możemy też, i to podejrzewam, że wysyłkowo trzeba by kupić, jest również w repertuarze Paula's Choice, taki właśnie taka estrowa forma witaminy C w postaci serum, ale również dzisiaj rano znalazłam taką, taką, taką formę witaminy C na mazidłach kropka com. Tam możemy kupić właśnie serum do przygotowania samodzielnie takiego olejku z, z estrową formą witaminy C w stężeniu piętnaście procent. Pięknie, nie za jakąś wygórowaną cenę, lepiej być nie może. Czyli to, to również jest jakaś alternatywa. To jest jakaś alternatywa dla osób, które mają właśnie niezmiernie wrażliwą cerę albo po prostu nie, nie mają jakoś super wrażliwej cery, ale nie tolerują właśnie jakichś takich nad, na, na, kwasowej formy witaminy C. Tak, i to jest wszystko, co chciałam Wam przekazać w tym filmiku, czyli to są takie cztery kluczowe produkty potrzebne do takiego odnowienia swojej skóry, nie tylko po lecie, ale w ogóle, ale w tej chwili jest na to najlepszy możliwy czas. Jeśli zastosujecie się do porad zawartych w tym filmiku, to mam nadzieję, że za jakieś sześć tygodni, dwanaście tygodni, bo mniej więcej tyle czasu musimy dać naszej skórze. Już pierwsze efekty widać po sześciu tygodniach, natomiast zdecydowanie największe efekty widać dopiero po dwunastu tygodniach stosowania wszystkich tych dermokosmetyków, tak, z różnymi substancjami aktywnymi. To mam nadzieję, że, że będziecie się cieszyć naprawdę znacznie lepiej funkcjonującą i wyglądającą skórą, która jest promienna i błyszcząca i ma się naprawdę dobrze, zmarszczki są mniej widoczne i, i macie minimalną ilość zmian, zmian trądzikowych, jeśli jakiekolwiek w ogóle. I cóż, to wszystko ode mnie. Jeśli korzystaliście z którykolwiek z tych produktów, to koniecznie dajcie znać, jak się u Was sprawdziły. Mam nadzieję, że macie się naprawdę dobrze i do zobaczenia wkrótce.